Siemanko Bladerzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj otworzymy sobie Brave Valkyrie. Oj, długo nas nie było na kanale, oj długo, a zwłaszcza unboxingu. Długo żeśmy na to, długo żeście pewnie na to czekali. Stęskniliście się? Ja mam nadzieję, że tak, a my ruszamy z kolejnym unboxingiem Brave Valkyrie. Mamy tutaj Brave Valkyrie, Takara Tomy, B sto sześćdziesiąt trzy, boosterek. Jest to nowość od Super Kinga, no nowość, już nie jest, nie jest aż taki nowy, ale jest to najnowszy Valkyrie, jakiego możemy dostać. Właściciel niezmienny, czyli dalej Volt A O I. Nic się nie zmieniło od pierwszej serii. Valkyrie cały czas jest przy Volcie, nie ma zmian, tak jak na przykład z Longinusem było, czy z innymi Beyami, z Fafnirem, że w G T wersji miał innego właściciela. Co tu jeszcze dużo powiedzieć o pudełku można? Nic z frontu tyle. Mamy tutaj pokazane, że ten Valkyrie ma tak jakby podwójny atak. Tutaj mamy te elementy gumowe, czyli po prostu straszne wzmocnienie dla naszego Valkyrie. Dobrze wiemy, że gumowe elementy są strasznie silne. Na podstawie Lorda Spriggana czy Fafnira wiemy, że guma przy Beju to jest po prostu game changer i może być to masakryczne wzmocnienie dla atakujących Bei, bo atakujące Beje zazwyczaj traciły szybko staminę i nie mały takiego recoilu, żeby wybijać w pokety. A gumy przy tym Valkyrie mogą po prostu dać to, że recoil jest większy, bo dobrze wiemy, że gumowe elementy mają strasznie duży recoil i wybicie do poketa może być bardzo proste z tym Bejem. No ale zobaczymy, jak to w praktyce się sprawdzi, bo zazwyczaj teoria się mija z praktyką i wychodzi na to, że jednak nie spełnia to naszych oczekiwań. A co tutaj, co tutaj wchodzi w skład naszego Valkyrie? Mamy chip Valkyrie, czyli standardowy chip, nic się nie zmieniło Valkyrie. Mamy Brave Ringa, mamy chassis połączone z dyskiem, czyli mamy po prostu dwuelementowego Beja, tak jakby. Tu atak i mamy Evolve, nie, Evolution Driver Dash, Evolution Dash to jest. I ten driver już był w którejś wcześniejszej wersji Valkyrie, czyli tak jak z poprzednimi Beyami, wracamy do korzeni driverów i po prostu stare drivery w nowych Beyach. Z jednej strony jest to smutne, że nie mamy nowych driverów, nie mamy nowych możliwości komb, ale z drugiej strony powrót do starych śmieci też nie jest zły. Odłóżmy już sobie pudełko na bok. Ja nie będę Was zanudzał otwieraniem, jak męczę się z folią i wszystko. Już otworzyłem sobie tego Valkyrie, już go okleiłem. Tak się prezentuje nasz Valkyrie w całej okazałości w naklejkach. O, tu jakiś włos się przyczepił. Naklejki, chassis, Evolution Driver. Teraz go sobie omówimy krok po kroku.
Zaczniemy może od chipa. Chip Valkyrie prezentuje się w ten sposób. Wiemy, że zastosowali nowy system zakładania tych chipów. Nie jest tak samo jak w G T. Ząbków już nie mamy na chipie, mamy go na chassis. I tutaj mamy właśnie ringa Valkyrie. Jak dobrze widzimy, jest on tylko na right spiny i te elementy są gumowe. Tak jak mówiłem, to może być game changerem dla attack modów, że właśnie te elementy są gumowe, może być większy recoil przy ataku, bo mamy right spina i to pierwsze atakuje. Czyli mamy po prostu atak gumą. Teraz założymy sobie tego Valkyrie. Cyk, wklikujemy, już mamy Valkyrie. Tu atak chassis. I te, tutaj mamy tak samo. Te elementy są gumowe, co też pierwszy raz chyba widzimy. Pierwszy raz? Albo nie. Nie, było, był w jakimś dysku. Też były elementy gumowe, ale to jest pierwsze chassis, które ma elementy gumowe. I jak widzimy, też możemy je użyć tylko na right spinach, więc tylko right spiny mogą z tym chassis walczyć. Jest dosyć ciężki i wygląda na solidny. Zwłaszcza, że jak połączymy go z naszym Valkyrie, to te elementy gumowe... Dobrze to założyłem, czy nie dobrze? Powinny być o, zmeczowane razem z tym. I wtedy mamy taki większy atak. Taką tak jakby podwójną gumę. No i Evolution Driver niezmienny. Jak zetrzemy te wystające elementy, to robi nam się, tak jakby ewoluuje nam ten driver, tak jak było to w bajce i po prostu całkiem inaczej się zachowuje niż jego poprzedni z tymi tymi. Mamy czasami takie elementy właśnie fanu, że im więcej gramy, tym bardziej się coś z Beyem dzieje. Tutaj mamy właśnie ten Evolution Driver, że im więcej gramy, tym bardziej to się ściera i ten driver zyskuje tak jakby następny level. To by było w sumie na tyle. Mamy Brave Valkyrie. Prawdopodobnie za niedługo nagramy też walki jakieś z nim. Jak dla mnie wygląda bardzo solidnie. Wygląda na bardzo silnego Beya. Zobaczymy, jak się zaprezentuje w walce. Ja się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Zobaczymy się w następnych odcinkach, bo mam dla Was tonę Bey do otwarcia i naprawdę filmiki z otwierań może będą co tydzień i z walk. Tak na zmianę otwierania walki, żeby tak w tygodniu z dwa filmiki wchodziły i wracamy do systematyczności. No chyba że nie będę miał co otwierać, to będzie więcej walk. Ja się z Wami żegnam. Siemanko, piątka, na razie.